Dzień dobry, kochani. Cyce, cyce, jak donice. Cyce, cyce, jak donice, jak donice, jak donice. Stoją cyce, stoją cyce, jak donice, jak donice, jak donice, jak donice. Nie pokażę wam moich sut, kochani, ponieważ one stoją. One stoją non-stop wtedy, kiedy jest podnieta, a podnietą jesteście moją wy. Tylko wy. Cyce, cyce, jak donice, jak donice, jak donice. Widzimy się potem. Subskrybujcie, kochani, kanał. Lajkujcie wszystkie moje posty i po prostu bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną tylko wy. Tylko dla mnie, it's me. Wpadajcie na Snapa JessiBicza A, Facebooka JessiBicza Official, Instagrama JessiBicza i na Twittera. Wszystkie macie rzeczy pod tym filmem. Subskrybujcie cyce, cyce, jak donice, jak donice. Cs. Lajta.